Nadszedł ten dzień, kiedy strolujemy razem z widzem Doknesa. Dzisiaj role się odwrócą i zrobimy odwróconego trolla. Tak, to jest ten dzień. Ten pomysł już na trolla dawno był pisany przez wielu z was, więc dziękuję wam za ten pomysł. Jak masz własny pomysł na odcinek, napisz go koniecznie w komentarzu. Jak zostawisz łapkę w górę i napiszesz ten komentarz, to pozdrowię cię na następnym odcinku, jeżeli go użyję, tego pomysłu twojego. Więc teraz kwestia znaleźć dobrego widza, który będzie w stanie podołać temu trollowi. Dobra, tu jest ktoś, kto jest chyba noobem, w sensie, nie wiem, nie ma żadnej jakby zbroi lepszej niż skórzana i po prostu idzie przez świat. Zakładam więc, że nie ma żadnej bazy i w sumie będziemy musieli wymyślić tylko trolla, jakiego niby będziemy robić tej osobie, więc załóżmy, że będziemy z Doknesem trollować na niewidkach. To będzie oficjalna wersja, którą powiem zaraz Doknesowi, bo on zaraz ma przyjść, mamy nagrywać trolla, ale nie wie jeszcze jakiego. Więc ja, słuchajcie, wyłączę Vanisha i napiszę do niego: siemka. Znasz mnie i Doknesa, bo to nie jest takie oczywiste, bo to nie grają sami widzowie. On może mnie nie znać. Potrzebuję kogoś, kto będzie znać mnie i Doknesa. Tak, okej, super. Jesteś trolem, albo czy potrafisz być? Trochę. Okej, więc skoro jest trochę trolem, trochę mi się wydaje, że nadaje się do trolla. Nie wiem, czy to wyjdzie, najwyżej spróbuję z kimś innym. Dealer, a będę w odcinku? Tak, ale jeśli strolujesz ze mną Doknesa, to chcę. Okej, zaraz do ciebie przyjdziemy i będziemy trollować. Doknes nie wie o tym, że ty o tym wiesz. Musisz go strollować. Co zrobisz? Nie wiem, zaskocz nas. Więc zostawiam to jemu. On się nazywa Marcinek Premier. Okej, więc mam polski nick. I zobaczymy, jak Marcinek będzie chciał trollować Doknesa. Więc jak mówię, ja zostawiam to mu, więc życzcie mu powodzenia łapką w górę. Okej, więc teraz czekamy na Doknesa, aż wejdzie i teoretycznie zaczniemy niby odcinek od początku. Cześć wszystkim, z tej strony Diler i witam was w kolejnym odcinku z Doknesem Gessler. Cześć, Doknes.
Znaczy, szczerze mówiąc, to mi się nie chciało zmieniać skina po ostatnim odcinku, więc tak jakoś po prostu wyszło.
<laughs> Nie, spoko, pasuje ci, pasuje ci. Jakby ja wiem, że ten skin ma oddawać ciebie z oklepniętymi włosami, bo to w sumie wygląda jak ty. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku będziemy robić kolejny troll z okazji Halloween i będzie to duch troll. Będziemy na niewidkach trollować widzów i zobaczymy, jak to właściwie wyjdzie. Do Halloween już było kilka dni za nami, ale myślę, że nadal ten vibik został, więc Doknes, co powiesz na małe trollowanie?
No ja dalej nie mam stroju, ja jeszcze będę miał Halloween.
Myślę, że się przybrałeś za Magdę Gessler po prostu Halloween, to jest twój troll.
A!
Jakby to jest twój strój.
No jak straszy, to tak.
Dobra, Doknes, nie zapomnij włączyć Vanisha teraz i znajdźmy jakiegoś widza.
Okej, mam włączonego.
I tepniemy się do... O! Ej, wiesz co? Wydaje mi się, że znalazłem kogoś, Doknes. Ktoś to akurat buduje bazę.
Dobra, tepam się.
Stary, zobacz, widzisz?
Baza z Dirta?
Tak, buduje bazę z dirta, niezłe jaja, nie?
To jest lepianka, a nie baza, stary. To jest lepianka.
To jest bunkier.
Nie nazywaj tego O Jezu, bunkier.
<laughs> Ej, to nie jest jednak... To nie jest... Ej, to nie jest jednak baza. Zobacz, on tu wyrównuje teren. Chyba. W sensie, masz jakieś...
Na dom?
No, nie wiem na co. Jakby on siebie tu schował, stary. <laughs> Czekaj, o co chodzi? On siebie schował, dobra.
Rozwalmy mu jeden blok.
To słuchaj, co ty na to, żebyś ty pierwszy na dzisiejszym odcinku strollował widza jako duch. Więc musisz, nie wiem, musisz...
Dobra.
Jak to zrobisz, stary? Przybierzesz się za coś?
Rozwalę jeden blok w suficie.
Okej, dobra, to go zeschizuję. On się tego wystraszy pewnie.
Okej, on podszedł, patrzy się, dobra, zauważył, że coś jest nie tak. Napisał halo. Okej, to jest dosyć typowa reakcja, więc co teraz doknes?
Marcinek premier?
On wyszedł. Tak, Marcinek Premier, tak się nazywa ziomek. <laughs> Jakby nie wiem, chyba jest nowy.
Może jest premierem.
Może tego nazwisko, nie wiem. Ktoś tu jest, okej, on teraz nie wie, że my tutaj jesteśmy, bo jest specjalna komenda wpisana.
Dawaj, podpalmy jakieś drzewa.
Podpalmy drzewa, dobra. To moja baza. Ej, to jednak jest baza, stary, to nie było wyrównania terenu, tylko to serio jest baza. A więc miałem rzeczywiście rację. Nie jest...
Bardzo dumny jest, nie?
Tak, jest bardzo dumny. Napisał, to moja baza, jakby nikt nie pytał go. Po prostu sam podkreślił, to moja baza.
Jakby nikt nie przypuszczał, że to może być baza.
Może tak, wiesz, wytłumaczył, że hej, jeżeli ktoś nie wie, to ta dziura w ziemi, tak, to jest moja baza.
To jest moja baza! To jest moja baza.
Ej, on tutaj zakopał crafting table. Ej, co on robi z tą bazą? Czemu on robi z tej bazy? On zrobił z bardzo swojej bazy jeszcze gorszą bazę. No dobra, wiesz co, stary, to może powinniśmy go dalej trollować. Wydaje mi się, że możemy się zmienić w jakiegoś mobka. Możemy się zmienić w fantoma, ale jest coś, co bardziej wygląda jak duch. Vex?
Wex. No.
Dobra, stary, to weź zmień się w Vexa, ja będę was śledzić i zobaczymy, stary, jak zareaguje na to, że zobaczy Vexa. Dobra, teraz on cię widzi. Okej, już się pali tam, widzę, dobra. On zbiera drewno, rozgląda się. Zauważył, że się pali, ale jeszcze nie widzi Vexa, jeszcze nie zobaczy tego, że tutaj lata duszek. On patrzy się na to, jak pali się las i idzie do przodu. On olał swoją bazę.
Widział!
Okej, widział, tak, chyba widział, tak, bo się rozgląda. Patrzy gdzieś się w przestrzeń. Co to było? Cały las się pali przez siebie. Okej, on połączył fakty. On połączył, że latający duszek i palący się las to jest... Ma jedno źródło. Te dwa wydarzenia mają jedno źródło. Ja chciałem tu bazę mieć. Ty potworze. Ej, on się nazywa potworem, nie żeby coś. On jakby... On cię nie lubi, on ma spinę do ciebie. Spaliłeś mu las, zepsułeś mu plany, on chciał tu mieć bazę, stary. Napisał tak. Jest się pali, zobacz!
No to nie...
Ej, weź, on umrze!
On się...
On umrze, zabijesz widza, doknes, znowu! Doknes, czemu tylko jedno w głowie masz?
Nie, nie, nie. On się...
Widza ciągle zabijasz? Idź sobie dalej! Nie śledź mnie!
Idę sobie dalej.
Okej, jakby stary powiedział, idź sobie dalej i ucieka, ucieka, zmienił plany.
To zabrzmiało jak zachęta, stary. Nie śledź mnie.
No, mniej więcej tak. Ej, chyba powinien się do niego przyczepić na dłużej, stary, wiesz co?
No.
To, co proponuję teraz, to to, żebyśmy go może potrollowali World Editem, w sensie komendami.
Okej, okej.
Wezmę różdżkę i będziemy zmieniać wokół niego na przykład jakieś rzeczy. Słuchaj, zmienię może losowo tu wszystko.
Ty uważasz, że serwera nie wywaliło.
Nie, zrobię coś takiego.
Tak po prostu?
To jest tak po prostu, zmienię mu takie coś, okej?
To jest najgłupsze, co mogłeś zrobić, stary. On zaczął to po prostu kopać.
Czemu? No, zresztą tylko... Ester, my to nie wypada!
Bo ma kamienny kilof.
O mój Boże, da się widzę! O mój Boże, jakie to jest straszne! Tyle złota, ale nie może nic wydobyć.
A nic nie może wziąć.
Tak, to jest super złe. Kto to zrobił? Ej, on postawił tabliczkę jakąś, stary. Bartek trollu nie nabiorę się znowu? Ej, co jest, doknes? Jak myślisz, co jest grane?
Daj mi spokój.
Ej, on pisze teraz tabliczki masowo. Daj mi spokój, rzeczywiście.
To dawaj postawimy i...
Chcę grać w spokoju. On obwinił jakiegoś Bartka o to?
Zajmiesz...
Bartka obwinił.
Dawaj, stawiamy inne puste tabliczki, stary, wokół niego.
Dobra, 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 troluj go, stary, troluj, dobrze, dobrze, dobrze. Dużo tabliczek, on się poschizuje, tylko teraz nie wiem, gdzie są jego tabliczki. On coś pisał, jakąś nową tabliczkę zrobił?
Moje są puste.
No wiem, tylko ich jest dużo po prostu, muszę patrzeć na każdą tabliczkę po kolei.
Przestań.
Przestań, okej, dobra, jest kolejna tabliczka. <laughs> Ej, stary, jest dużo tabliczek. Ej, to jest troll na mnie, czy co jest grane? Bo już nie wiem, które tabliczki czytać. Dobra, on pisze kolejną, na pewno teraz pisze: na niewidce jesteś. Czy on założył, że jego kumpel postawi tyle złota? A on powiedział znowu.
Na niewidce w sekundę?
<laughs> Ej, ten Bartek musi być niezłym koksem, doknes, nie?
No nie wiem, stary, ma kamienne rzeczy, nawet złota nie może zebrać.
<laughs> No, ale mówię Bartek.
No cały czas on próbuje bić.
On Bartek, to jest Marcin, to jest Marcinek. A mówimy o Bartku, bo Bartek jest koksem, stary.
Bartek, Boże.
Ej, on ci szuka.
Aha, to, tak, dobra, bo się też pomyliłem się, jaki Bartek w ogóle, czy ja tak powiedziałem jakoś beznadziejnie jakieś imię?
Nie, nie, on tablicę napisał Bartek trollu, nie nabiorę się znowu.
Aha, słownie się pomyliłem.
<laughs> Więc jakby kminie, że on, doknes, jesteś doknes skuniarz, no.
Dobra, kurde, już sam jestem zmieszany, stary, ja już nie wiem.
Wojtek cię powiem o tym.
Wojtek cię dojedzie, jak mu <laughs> powiem.
O nie, stary, on myśli, że to jest jakaś, on myśli, że to jest jakaś, wiesz, bardzo osobista spina tutaj.
Wojtek cię dojedzie?
To jest jakaś drama. I kolejna pokaż się!
A co jak to my robimy komuś dramę?
Ej, on, stary, chce, żebyś się chyba pokazał. Weź się mu pokaż jako duszek i napisz mu tabliczkę, że zmieniłem się w duszka, czy coś.
Widzi mnie?
O. Widzi, tak, tak, widzicie? Bo za tobą super macha łapką. Próbuję cię uderzyć, ale no może myśleć, jak to mu wychodzi, no nie? Jak masz creative'a i latasz. Ej, na pewno cię widział i na pewno teraz idzie w twoją stronę? Chyba tak, tak, nie, znaczy nie. Wiesz co, nie idzie zupełnie, ale tak jakby wie, gdzie jesteś. A nie, jednak nie wie, bo już jesteś za nim.
Ale <clears throat> mnie już tam nie ma.
Odejdź stąd! Halo, ktoś tu jest! O, i piękna litera T. Odwrócona, niesamowita.
Pomocy szukam.
Pomocy szukam! Czy on jest czuję prześladowany, stary? Denis, prześladujesz znowu widza. Jest na nagraniu. Czy ty mu coś napiszesz na tabliczce?
Tak.
W czym? A, dobra. Odpisałeś na jego pytanie. Znaczy, na jego prośbę.
Wy niczym idź sobie.
Innymi słowy, ciebie nie prosi o pomoc. Jakby od ciebie pomocy nie chce.
O patrz, portal, zniszczę go.
No, o! O, on nie zauważył, dobra, usłyszał to, bo już myślałem, że nie zauważył tego, ale okej. Próbuję przez jego... Czy on chciał podpalić teraz pochodnią? Czy to jest możliwe, że ktoś próbował podpalić portal pochodnią? Ja tu wejść chciałem! O, otworzyłeś? O nie, stary, gdzie będziemy trollować widza w neterze? Wiesz, jak to się skończy, doknes? To się skończy bardzo źle. Jakby trollowanie widzów normalnie, stary, kończy się śmiercią, a w neterze on, stary, chyba myśli, że on podpalił ten portal pochodnią, czaisz? Dobra, nie to... Chyba nie to nie, ale już nawet nie zauważy, że ten portal jest zapalony. Po prostu idzie.
Jeszcze nie zauważył.
A idź pan, idzie sobie stąd. W ogóle muszę zrobić undo, żeby to złoto tam zniknęło.
No, to by się przydało też.
Dobra, już zrobiłem to, już zrobiłem, bo w sumie, gdyby ktoś znalazł tak dużo złota na Extremie, prawdopodobnie byśmy dostali bana na serwerze od administracji.
To by było przypałowe.
<laughs> Tak, to było już połowę. Dobra, on kopie coś, co chyba jest jego kolejną bazą. Sądząc po jego ostatniej bazie, ta baza jest nawet... Zrobił progres, stary, nie żeby coś.
No, ona jest nawet jakoś ukryta, nie?
Zrobił progres.
W przeciwieństwie do tamtej.
Tak, tak, jakby normalnie powiedział, hej, co to za baza badziewna, ale widzieliśmy też, co zrobił wcześniej. I co zrobił wcześniej było gorsze. To są chyba najlepsze bazy na Extremie dzisiaj, jakie kiedykolwiek widziałem. O, wow.
Drzwi. Ej, stary, to jest progres. Nie dość, że baza jest oświetlona, to ma cywilizowane wejście, znaczy, tak jakby, można wejść od góry <laughs> cały czas, tak tylko chcę powiedzieć. Obczaj, stary, można wejść dosłownie górą. Tu jest bloczek przerwy.
Duchy tu nie wchodzić.
Duchy tu nie wchodzić, bo dostaniecie w dziób.
To brzmi ostro.
Obczaj te drzwi, to są najlepsze drzwi ever. Jestem nimi po prostu zachwycony, ale dobra. Co on kombinuje dalej? Kopie się w dół, napisał groźby na drzwiach, to super, to testuje nieźle.
Tak się...
Okej, to też chyba będzie kopalnia, dobra. I robi kopalnię, w porządku. Dobra, bo ja leniwy jestem. A bo on teraz widzi, bo ty wyłączyłeś, stary, wyłączyłeś wejście na chwilę, teraz widzi, co ty piszesz, znaczy, że ty jesteś. I on wie, stary, że ktoś go słucha. Chyba, czy nie wie?
Nie mam wanisza wyłączonego, mam włączony.
Nie masz wanisza? Aha, czyli on nie wie, że ktokolwiek to widzi, a i tak pisze cały czas. Dobra, bo ja leniwy jestem, mam układ do zrobienia, daj diaksy, to możemy zamieszkać razem, okej? Wiesz co najlepsze, że on nie wie, że ktokolwiek to słyszy. On nie ma komendy napisane, że hej, ktoś cię słyszy. Halo! Ej, dobra, stary, weź zamieszkaj z nim jako duszek. Weź mu daj diaksy po prostu. On widzi, teraz nie masz wanisza, rozumiem? Teraz cię widać.
Oho. O nie, zaczął do mnie dzwonić nagle. Dobra, nieważne. Patrz, wyrzucę mu.
Okej, super. To wygląda tak dobrze. Duszek wrzucający diamenty wygląda tak dobrze. Okej, on zebrał diamenty i zobaczymy, czy ci pozwoli zamieszkać w takim razie ze sobą. Więcej! O, za mało! To jest za mało według niego.
Za mało, to może powinienem, stary, mu coś wysadzić za karę, jak jest taki.
Nie wiem, stary. Czekaj, daj mu więcej, daj mu więcej. Zobaczymy, kiedy powie stop. Zobaczymy, kiedy powie, okej, starczy diamentów. Jaka jest ilość diamentów? Bo ile mu dałeś, że mówisz za mało?
No 3.
3? To jest oczywiście mało, daj mu więcej. Okej, rzucasz mu, dobra. Więcej diamencików.
4.
Okej, możemy zostać kolegami. Czy to nie jest tak, że chciał z ciebie, wiesz, wyciągnąć nieskończoność diamentów? Jest taka ilość, która sprawia, że jesteśmy kolegami.
Marcin jestem, a ty? Czy duchy mogą mówić?
O kurde, na pewno nie mogą pisać. Mogą napisać na tabliczce według mnie. Napisz mu...
Czekaj, patrz, podlecę bliżej do niego. Patrz, jak ten duży się w ogóle uśmiecha jakoś.
I co on robi? Czy on... Ej, co? O nie, co on robi? Co on robi?
Co to jest?
Czemu się podsadził w taki sposób dziwny? I pisze tabliczkę na górze. On chyba zrobił taką tabliczkę, stary, na górze, żebyś ty zobaczył jako duszek latający. Okej, i napisał coś, tylko że nie wiem co, bo zasłania to. Czy skopiuję to i zobaczę.
No.
To jest totem, jak będę cię potrzebował.
<clears throat> Co?
<laughs> Ej, stary, czemu ten totem tak wygląda? To jest bardzo złe. To go podpalę i jak mi dasz, okej. Ej, stary, on chce mieć z ciebie źródełko diamenty, nie żeby coś. Tak tylko mówię. Tak, stary, on chce po prostu, żebyś był jego, wiesz, wyjście, hej, gość, który mi da diaksy.
Dobra, dawaj mu to wysadzimy, bo jest niewdzięczny.
Dom budujemy. Mówisz, że jest niewdzięczny? No dobra, wysadźmy mu to, stary, masz rację.
No. No, po prostu wysadźmy mu to.
Czemu masz TNT? Okej, on się zaniepokoił. Próbuje cię bić cały czas. Wow.
To moja baza.
Druga! <laughs> O nie, wysadzasz mu to!
To na górze też wywalę.
Doknes to na pewno ty... O! Ej, poleciało, stary, poleciała wiązanka. Okej, znaczy nie wiązanka, ale dobra, to trzeba będzie cenzurować. Nienawidzę cię. Ej, stary, on wie, że to ty jesteś. Ej, tu jest twój kanał!
Hejtuję mój O nie. Dobra.
<laughs> Ej, stary, ale zobacz, że i tak jest lepszy.
Dobra! Dobra, mały!
Pyk! Pięknie, to jest podstawa.
Przesadziłeś!
Ej, ej, nie bij go, on stary, widzisz, jak zorientował się, że to...
Normalnie wysadzam teraz wszystko.
Wiedziałem, że to ty.
Lecę za nim, lecę go zabić.
Kurde, Marcin.
Teraz to już się skończyła moja dobra wola.
Ej, patrz, on mówi, że wiedział, że to ty. Widzisz, stary? Zostaw!
Zostaw!
Dobra, ej, on się czuje prześladowany teraz, stary. W sumie słusznie!
Jeszcze nam pioda bana.
Ej, stary, dobra, mam na ciebie challenge, okej? Na koniec odcinka zrób to, co najbardziej lubisz.
No.
Zabij go TNT, zobaczymy, czy ci się uda. Zobaczymy, czy on przeżyje to. Okej, teraz możliwe, że zginie. Teraz możliwe, że zginie, ale to nie jest takie proste, stary.
Oj! Oj!
O nie, o jedno TNT za dużo, bo... A nie, dobra, okej, ma i sobie go itemy. Dobra, tepnę go tutaj z powrotem.
Nie, to jest tylko część, bo już nie ma tych diaksów na przykład.
Git, git, git. A, dobra, to coś tam mu damy w takim razie, zadośćuczynienie małe. On już wie, że to był troll, więc myślę, że to jest moment, kiedy skończymy ten odcinek. Nienawidzę cię! Okej, to mocne ostatnie słowa. Dobra, słuchajcie, doknes jeszcze tutaj rozwala TNT i goni biednego Marcina. Już mnie doknes nie słyszy. I sobie pomyślałem, że hej, ja mu nie powiem, że ten odcinek był ustawiony i że Marcinek wiedział, że go troluje doknes. Ocencie, jak poszło Marcinkowi, czy doknes właśnie został strollowany? Ciężko mi jest stwierdzić. Na pewno był to nietypowy odcinek i muszę w sumie teraz już się odciszyć na tym spiku, bo widzę, że doknes trochę przesadza. <laughs> Okej, więc nara! <laughs>